Kościół Bożej Mocy Gdańsk, Tarczyński Adam. Dzisiaj będę miał nauczanie, które <laughs> przyszykowałem, będąc w Ostrawie na konferencji. Nawet nie wiedziałem, że w ogóle to będzie taka gra słów, bo zatytułowałem to jako Korona. Korona wiekuistej chwały. W ogóle nie miałem na myśli tego, co przychodziło, tak? Bo my też byliśmy nawet nieświadomi, będąc w Słowacji na potężnej konferencji, że po naszym wyjeździe zamknęli granice tego kraju, tak? W obawie przed tym, co nadchodzi. Ja wiem jedno, dla Kościoła są przygotowane inne korony. Amen? Dla wierzących Boga ludzi są przygotowane inne korony. Stepanos z greki, korona, oznacza flagę lojalności, tak zwany znak lojalności. Bóg, pieczętując ciebie i mnie swoim świętym duchem, oznaczył twoją taką legalność, tak? Legalność. Ty jesteś zapieczętowany i tam jest dodane w Słowie Bożym na dzień odkupienia, tak? Każdy z nas, kto zna Ducha Świętego, tak? I jest Jego świątynią, jest właśnie przeznaczony do tego, żeby mieć Jego koronę. Ona jest niezniszczalna i nieznikoma. Pierwszą koronę, którą otrzymujemy od Pana, rodząc się z Bożego Ducha, to jest właśnie korona. Ona jest nieznikoma, niezniszczalna. I to jest też tłumaczenie tego słowa jako nagroda wśród osób, które w jakimś tam biorą udział w zawodach, tak? I też znaczy to symbol honoru. Wiemy dobrze, że Jezusa świat uhonorował inną koroną, tak? Wbili mu długie, jak pół palca ćwieki, które sięgnęły jego mózgu, tak? Taką koronę dał świat Chrystusowi. Ale On dla nas, dla ludzi, którzy w Niego wierzą, ma przygotowane inne korony wiekuistej chwały. Spójrzmy do Słowa Bożego. List do Tesaloniczan. Znalazłaś, kochanie, to? Okej. Pierwszy rozdział, 9-10 werset będę czytał. Oni sami opowiadają o nas, jakiego tu u was doznaliśmy przyjęcia i jak nawróciliście się od bałwanów do Boga. Czyli pierwszą rzeczą w ogóle, żeby otrzymać koronę, jest odwrócenie się od bałwochwalstwa, aby służyć Bogu żywemu i prawdziwemu. Tak? Bóg jest żywy i prawdziwy. Powiedz na to amen. I oczekiwać Syna Jego z niebios. Jesteśmy właśnie w takim momencie, że zaczynamy coraz bardziej oczekiwać nadejścia Jego Syna, Mesjasza, którego wzbudził z martwych, Jezusa, który nas ocalił przed nadchodzącym gniewem Bożym. Słyszysz? Słowo Boże wyraźnie pokazuje, że jeśli ty jesteś zapieczętowany Duchem Świętym, to jesteś ocalony przed nadchodzącym gniewem Bożym. On nadchodzi, tak? On nadchodzi bardzo szybkimi krokami, gniew Boży, ale ty, jeśli się odwróciłeś od bałwochwalstwa, tak, to jesteś przed tym ocalony. Spójrz na fragment z pierwszego listu do Koryntian.
Czy nie wiecie, że zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, a tylko jeden zdobywa nagrodę? Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli. To jest w ogóle ciekawe porównanie. Kościół, żeby nadążać za Bogiem, musi być w pewnej czynności. Widzisz w jakiej? W biegu. Wiecie, że ja ostatnio często mówię do was, że wielu z nas będzie uczonych w biegu teraz. To, czego nie nauczyłeś się, mając czas pokoju, będziesz w biegu uczony. W biegu uczony. Oglądałem taki fajny materiał ostatnio gdzieś na internecie o treningu Navy SEALs, tak? Czyli tych fok amerykańskich, jednych z najlepszych komandosów. I tam jakiś generał, który miał wiele tych tam baretek, nie wiem jak to się nazywa, tych tam orderów poprzypinanych, mówił też z jakiejś mównicy i mówi, że wielokrotnie był zdziwiony tym, że gdy byli na jakichś akcjach, to wygrywali tak zwani mali knypki, tak? Małe knypki, którzy byli zwykłymi żołnierzami, ale oni poddali się dobremu treningowi. I on jako też ten, który był ich dowódcą, stawiał zawsze na wielkich, masywnych chłopów, ale oni, mówi, odpadali w przedbiegach przy jakiejkolwiek zbrojnej akcji. Czemu? Bo ci młodzi mieli determinację, żeby dorównać tym większym. Byli przez nich wyszydzani, że płetwy na ich nogi są za duże, że spadają w wodzie i te upokorzenia tak cały czas znosili, ale dodawali wszystko, żeby być dobrze przygotowanym, tak, na trudną chwilę. I oni pierwsi wyskakiwali na ląd, pierwsi byli zrzucani tam gdzieś z jakichś helikopterów i robili spustoszenie. A duże chłopy z zadyszką za nimi stawali. Tak? Dlatego my też musimy się przyzwyczaić do tego, że będziemy trenowani. Tak? Ale po to, żeby nagrodę zdobyć. I każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje, tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec. Tak? Świat zdobędzie znikomy wieniec. Z papieru toaletowego, tak? Świat zdobędzie wieniec. Cały czas są braki. Ja nie wiem, co z tym papierem toaletowym się stało. My zaś nie znikomy. Widzisz? Ty dostaniesz wieniec. Wtedy korona była przyrównana do helenistycznej tradycji. Wiemy, że były olimpiady i wiemy dobrze, że Grecy mieli takie korony z liści laurowych nakładane na głowę, więc Paweł to przyrównał w liście, żeby było dobrze zrozumiane. My dostajemy koronę, tudzież wieniec nieznikomy. Tak? To jest pierwsza korona, która jest przygotowana dla świętych. Ale w zamian za tym musi iść też dobre zrozumienie Słowa Bożego. Przejdźmy do kolejnego fragmentu z Ewangelii Mateusza, z 6 rozdziału. Tu jest napisana bardzo ważna wskazówka dla każdego z nas. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie jest mól i gdzie je mól i rdza niszczą, gdzie złodzieje podkopują i kradną.
I tu jest właśnie dla nas bardzo cenna informacja, 20 werset z 6 Ewangelii Mateusza. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Tam nie ma mola, nie ma rdzy i nie ma złodzieja. I 21 werset, zobacz. Ale bowiem gdzie jest skarb twój, tam będzie i serce twoje. I to jest coś, z czym każdy z nas będzie musiał się zmierzyć też w najbliższym czasie. Ty będziesz musiał weryfikować swoje skarby, tak? I będziesz musiał też przyjść do objawienia szafarstwa. Ja coraz więcej widzę też u siebie zmian, bo ja lubię też pewne rzeczy zbierać, tam już nie kolekcjonuję, nie mam już takiego fizia jak kiedyś, tak? Są mężczyźni, którzy wędki kupują na morgi, tak? W szafie ma 20 wędek, a jedną rybę w miesiącu złapie, tak? Są mężczyźni, którzy mają po 5 zegarków, ja też do nich należę. Jednego się już pozbyłem, podarowałem komuś, przyjacielowi i będę rozdawał następne. Zaczynam się uczyć szafarstwa, tak? Zaczynam się uczyć tego, że rzeczy są dla nas potrzebne do życia, ale one mają być w naszym przepływie, tak? Bo wtedy będziemy uwolnieni od kopania, od chomikowania, tak? Od tego, żeby jak Gedeon gdzieś tam już się zabezpieczać na te dni, które nadchodzą. Ty nic nie dodasz, nic nie dodasz. Ja wierzę, że Bóg ma anioły pańskie i one będą przychodziły i one będą miały nas pod ochroną. Natomiast ważną rzeczą jest, żeby się weryfikować. To jest doskonały czas, żeby się weryfikować. Gdzie jest moje serce, tak? Ja mówię, Bóg nie będzie konkurował z twoimi bałwochwalstwami, tak? Bóg nie będzie z tym konkurował. Ja cały czas też się tego uczę, bo widzę, ile rzeczy próbuje mnie rozproszyć, odciągnąć, tak? A Duch Święty nie będzie konkurował z tym. On da nam to, na ile wypracujemy z Nim relacje. Natomiast chce nam dać dużo. Ja wiem, że Bóg dla nas dużo przygotował. Zobaczmy dalej. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swojego odrodził nas. To Bóg według swojego miłosierdzia nas odrodził ku nadziei żywej, poprzez zmartwychwstanie, ku dziedzictwu nieznikomemu, nieskalanemu i niezwiędłemu. Widzisz, jakie są nasze dziedzictwa, jakie są nasze korony? One są nieznikome, nieskalane, niezwiędną, tak? Niezwiędnie, jak laurowy liść, który ci nałożą na głowę. Jakie zachowane jest w niebie dla nas, tak?
To jest przygotowane, którzy mocą Bożą, słyszysz, to jest też bardzo ważne, mocą Bożą jesteś strzeżony przez wiarę. I to jest coś, na co teraz przychodzi duży atak. Diabeł chce okraść wierzących ludzi z wiary, bo wie, że jeśli ich okradnie z wiary, to oni stracą wiarę w zbawienie. A ono jest przygotowane do objawienia się w czasie ostatecznym. Czyli to jest werset właśnie na dzień dzisiejszy. Gdzie ty jesteś, Kościele? Gdzie ty jesteś w objawieniu? Gdzie ty jesteś mocą Bożą strzeżony? Czy ty bardziej jesteś strzeżony wiarą w maseczkę? Tak, wczoraj dostałem od naszych przyjaciół zdjęcia w tych maskach, jakieś kupili sobie takie podrasowane, ekstra z filtrami, ale oboje zgodnie napisali, że w tym się nawet nie da oddychać, tak? Ja nie wiem, czy oni to poważnie kupili, czy na żart, bo to wierzący ludzie, nie? Ale no śmiałem się z tego. My jesteśmy strzeżeni przez wiarę, w zbawienie, w zachowanie, tak? Od tych rzeczy, które przychodzą na świat. Amen? To ma być twoja obietnica, to ma być twoja pieczęć, bo to jest przygotowane do objawienia się właśnie w tym czasie, w którym jesteśmy. I to Bóg nam pokazuje w swoim słowie. My musimy być pełni Bożych obietnic jak nigdy dotąd. One mają wypływać z nas. Tak? Kolejny fragment, zobacz, proszę. Z listu Piotra jeszcze jest jeden. Okiełznajcie, dlatego to jest napisane. Dlatego, dlatego, dlatego okiełznajcie. To jest bardzo dobra wskazówka na dzień dzisiejszy. Opanuj swoje umysły i trzeźwy bądź. Połóż całkowicie nadzieję waszą, czyli twoją w łasce, która jest nam dana w objawieniu się Jezusa Chrystusa. Ja mówię, w czym pokładasz nadzieję? W witaminie C? Tak, nie pokładaj nadziei w rzeczach, które są znikome, które są na tym świecie. Pokładaj całkowicie swoją nadzieję w łasce. I jako dzieci posłuszne, nie kieruj się pożądliwościami, jakie poprzednio tobą, tak, w nieświadomości władały. Tu są bardzo ważne wskazówki w tym liście. Lecz za przykładem świętego, który was powołał, sami też bądźcie świętymi we wszelkim postępowaniu waszym. Nie obejdziesz tego, tak? Ludzie mówią, ale ja mam łaskę. Tak, łaskę masz, ale dużo ci, tak, darowano i będzie się dużo od ciebie wymagało. W dniu ostatecznym musisz sam być świętym we wszystkim swoim, we wszelkim swoim postępowaniu, ponieważ napisano: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Tak? I zobacz jeszcze 4 wersety. Jeśli wzywacie jako Ojca tego, który bez względu na osobę sądzi każdego według uczynków jego, żyjcie w bojaźni przez czas pielgrzymowania waszego. To jest bardzo ważna, bardzo ważna wskazówka, żebyśmy my mieli bojaźń Bożą.
Dzisiaj się pojawiają różne nurty, pełno osądu jest, tak? Pełno złorzeczenia. Jedni drugich przeklinają. A ja wiem jedno, jeśli ty będziesz święty, to Bóg będzie miał nad tobą pieczę. A jeśli się wdasz w jakiekolwiek przepychanki z innymi, to nie będziesz miał wzrostu. Bo ty widzisz, że jesteś nie rzeczami znikomymi, tak, srebrem albo złotem wykupiony z marnego postępowania przez ojców przekazanego nam. Czyli to jest też bardzo ważny fragment, tak, na temat, to chyba Danusia, ty kiedyś miałaś na ten temat objawienie, że tu jest mowa o pokoleniowych grzechach. Bo ludzie dzisiaj szukają w sobie pokoleniowych grzechów. Ja mówię, ale to jest właśnie napisane, że tego już nie ma, bo ty jesteś odkupiony drogocenną krwią Chrystusa. Tak, jesteś nowym stworzeniem, czyli wszelkie pokoleniowe rzeczy już na tobie nie ciążą. Jako baranka niewinnego i nieskalanego. Wprawdzie on był na to przeznaczony już przed założeniem świata, a objawiony został dopiero w czasach ostatnich ze względu na nas, tak? Czyli zobaczcie, jak to było w ogóle misternie przygotowane. Jezus Chrystus przez wielu został odrzucony i przez wielu dzisiaj jest odrzucany, tak? Przecież my głosimy cały czas. Cały czas mówimy ludziom o Chrystusie. Gracjan dzisiaj podszedł, opowiadał, że człowiek, który był u nas na modlitwie we wtorek, zainteresowało go, czym jest ten Duch Święty, czym są te języki. No i Gracjan mu zaczął tłumaczyć, nałożył na niego ręce i jak sam powiedział, chłopak odpalił w duchu, tak? Natychmiast zaczął się modlić nowymi językami, bo to jest łaska. To jest rzecz tajemna, przygotowana na czas ostateczny. I teraz dla jednych będzie to woń ku życiu, a dla drugich będzie to wyszydzeniem, tak? Ludzie będą mówić w obecnej sytuacji, ale gdzie jest Bóg? Gdzie jest Bóg? Czemu Bóg pozwala na to, tak? Takie będziesz słyszał zdania. A my wiemy, gdzie jest Bóg. On jest w sprawiedliwości i w prawdzie i w świętości. Amen? Ja zawsze mówię, nie najdzie to. Jeśli ty będziesz święte życie prowadził, to nie najdzie to na ciebie. Natomiast będziesz miał inne prześladowania. Nie będziesz się obawiał wirusa, tylko tego, że ciebie ludzie wkrótce znienawidzą za to, że ty masz pokój Boży, tak? Że ty nie ulegasz wpływom z telewizji. Będziesz słyszał wiele złych rzeczy na swój temat. Bo to niestety ciebie będzie czekało od świata. Dlatego widzisz, my wiemy, że jesteśmy wykupieni drogocenną krwią Chrystusa i ona jest w nas i ona w nas pracuje dzień i noc. I to jest twoje panaceum, to jest twój lek na wszelkie zło, które się dzieje dzisiaj na świecie. Amen? Masz najlepszy antybiotyk, masz najlepszą krew, jaką możesz mieć i ona nie będzie skażona. Ale też uświęcaj swoje życie, w biegu się trenuj, tak? Karm się Słowem Bożym, prawdziwym pokarmem. Tak? Przejdźmy dalej do Słowa Bożego.
Korona radości. Przewiń, bo to już było, ja dwa razy chyba to zaznaczyłem. Jeszcze daj dalej mi, poproszę. Korona radości. Tutaj będzie. Z Kolosan. Jeszcze musimy mieć świadomość w ogóle tego, że my jesteśmy wyrwani, tak? Ludzie się obawiają mocy ciemności, ale ja mówię, ale przecież ty jesteś raz wyrwany, raz na zawsze, tak? Bóg to nie jest taki Bóg, który raz ci daje zbawienie, ochronę, raz zabiera. Nie, jesteś raz wyrwany z ciemności i przeniesiony do królestwa Syna umiłowanego. Rozumiesz? Jesteś raz wyrwany i to nie ma do ciebie dostępu, tak? I spójrzmy na kolejny fragment. Radość Pana jest naszą siłą i ja wiem, że ona jest nam teraz bardzo potrzebna. Któż jest naszą nadzieją albo radością, albo koroną chwały przed obliczem Pana Jezusa Chrystusa w chwili Jego przyjścia? Czy nie wy? I to jest też bardzo ważna wskazówka. Ciało Chrystusowe jest po to, żeby się wzajemnie wspierać, żeby się wzajemnie pobudzać, żeby spotykać się na modlitwie, żeby się budować, tak? A nie żeby zasiewać w sobie ferment. A wiesz, ile jest ofiar? A wiesz, że to się zbliża? Ja mówię, nie, nie wiem. Wycofuję się, wycofuję się, tak? Wycofuję się na dźwięk imienia Jezus. My musimy mieć teraz naprawdę bardzo dużo radości w sobie. Zobacz, w objawienie Jana 21, tam jest taki fajny fragment, że Bóg otrze wszelką łzę i śmierci już nie będzie ani smutku, ani krzyku, ani mozołu, ale bowiem pierwsze rzeczy przeminęły. I my wiemy, że to przyjdzie w czasie przyszłym, ale z Filipian masz bardzo ważną obietnicę, tak? 4:4, łatwy do zapamiętania fragment. Może dzisiaj się smucisz, może dzisiaj jeszcze masz smutek w swoim sercu. Natomiast ten list prowokuje nas do tego, żebyśmy się radowali w Panu zawsze. I tu jest jeszcze powtórzone to. Raduj się, masz się nie smucić, masz się radować. Oblubieniec przychodzi. Coraz bardziej się czas skraca. To Asia ostatnio mówiłaś, tak? Że się takie fajne słowo użyłaś na temat czasu, że on się bardzo przybliżył, tak? Ale tak odczułaś, że to naprawdę jest takie mocne przesunięcie wskazówek zegarów. Czas się naprawdę mocno przybliża. I Kościół musi oczekiwać, tak? Z radością na przyjście Pana, na korony, które dostajemy. List do Tymoteusza pokazuje nam, że my mamy koronę sprawiedliwości. Teraz oczekujemy wieniec sprawiedliwości. To jest korona, którą dostajemy od Pana, wieniec sprawiedliwości.
który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, nie tylko mi, ale i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Widzisz, jaka prosta zasada? Wystarczy, że ty umiłujesz Jego przyjście, że ty oczekujesz Jego przyjścia. To już jest nad tobą korona sprawiedliwości. Korona sprawiedliwości, nie korona choroby. Tak? Zobaczcie w ogóle, jaki idiotyzm. Chorobę nazwano jako koronę. Ja wierzę, że ona spadnie na głowę wielu ludzi, bo tego oczekują. Ty musisz oczekiwać innej korony. Tak? Korony trwałej, to jest ta pierwsza, radości, korony radości i korony sprawiedliwości. Z Filipian, z 3 rozdziału. Tutaj jest taki fragment. Nasza ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Chrystusa, który przemieni znikome nasze ciało w postać podobną do uwielbionego swojego ciała. Tą mocą, którą też wszystko poddać sobie może. Widzisz, wszystko jest w mocy Jezusa. I ty się nie lękaj, nie troszcz się, ty masz tylko Jego oczekiwać. I ty musisz mieć świadomość, że stamtąd jest twoja ojczyzna. Ludzie często mówią, ale tu królestwo moje nie jest z tego świata. Ja mówię, nie jest, ale trzęsiesz portkami i siedzisz teraz tak z termometrem pod pachą i się zastanawiasz, czy już koronawirus jest w tobie, czy nie jest. Tak? No bo takie dzisiaj są rzeczy. Dzisiaj ludzie są nasączeni terrorem, który przychodzi. Wiecie, że to jest celowo w ogóle zrobione. To jest celowo nagłośnione. Bo zaraz za tym przyjdą kolejne rzeczy. My mamy mieć pokój Boży. Mamy przebywać z Bogiem w Jego pokoju, w Jego szalomie, mieć Jego radość. To jest twoje i moje dziedzictwo w Panu, tak? Dlatego ja mówię, karm się prawdziwym pokarmem. Na mnie naprawdę nie robią wrażenia te informacje, które są, bo one będą, one będą cały czas. Będą niedobre. Wiemy, że świat będzie miał coraz więcej niedobrych wiadomości, a Kościół będzie coraz bardziej pewien o tym, że Mesjasz, Jezus Chrystus, przychodzi za naszego pokolenia. Amen? I my jesteśmy na to przygotowani. I mamy prostować drogi, bo Pan nadchodzi. Mamy być Janami Chrzcicielami, wołającymi do tego pokolenia, tak? Tak jak Jezus nazwał je, przewrotne, cudzołożne. My mamy wołać, że mają być prostowane drogi. Widzicie, co się dzieje. Bóg w każdym, gdzieś w każdej w części ziemi wzbudza dzisiaj ludzi, którzy są przepełnieni Jego duchem.
Ostatnio dałem taki film, gdzie człowiek na zakupach właśnie w te dni, kiedy też Stany Zjednoczone zostały ogarnięte tym terrorem, on głosił Ewangelię, stanął przy koszyku i głosił, że musicie się nawrócić, bo to jest czas, kiedy Pan bardzo się przybliża, tak? I on wspaniale głosił, on był tak napełniony Duchem Świętym. I tam chyba Łukasz z naszego kościoła obejrzał, mówi, zobacz, ile jest wyświetleń tego, kilkanaście milionów wyświetleń. Więc zgodnie ze Słowem Bożym Ewangelia jest głoszona wszem i wobec. Tylko co ludzie robią? Pukają się w głowę. Tam, gdzie jest największe skupisko zarazy w tej chwili, jest też ewangelista, który wychodzi w Rzymie na ulicy. Od 2 miesięcy wychodzi i głosi, i się nie boi. Jego oczy lśnią, on jest uśmiechnięty i on się nie boi korony i mówi, nie bójcie się wirusa, tylko bójcie się tego, że w grzechach pomrzecie, tak? Że nie spotkacie się z Mesjaszem. I on mówi im Ewangelię, proste przesłanie i nie mogą mu zabronić. Wszędzie jest głoszona Ewangelia. I to jest moje i twoje zadanie, bo przychodzi czas żniwa. Wielu ludzi będzie miało otwarte uszy naprawdę Ewangelii, bo nagle do nich dotrze, że to wszystko, co się dzieje, to już jest dawno zapowiedziane w Słowie Bożym. Tak? I Bóg będzie okazywał łaskę, bo ja wierzę, że Bóg chce, żeby wszyscy przyszli do poznania prawdy. A czy wszyscy przychodzą? Sami wiemy, że nie wszyscy. Każdemu Bóg daje wybór też, tak? Gdy się objawi arcypasterz, otrzymacie niezwiędłą koronę chwały. Czyli po raz kolejny masz koronę nazwaną jako koronę chwały. Zobacz, ile korona w ogóle ma określeń. Sprawiedliwości, radości, niezniszczalna i chwały, tak? I tutaj jeszcze jest bardzo ważny fragment, na który też zwróć uwagę, bo Kościół zaczyna się trząść w nadchodzących dniach. A ja mówię, Kościół nie może się bać tego, co przychodzi. I w objawieniu jest taki list, objawienie 2:10. Tu jest list do kościołów czasów ostatecznych. I tam jest taka zapowiedź: nie lękaj się cierpień, które mają przyjść na cię. Oto diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia, abyście byli poddani próbie i będziecie w udręce przez 10 dni. To jest bardzo ważny fragment ze Słowa Bożego. On jest bardzo żywy. Tu nie chodzi o to, co teraz się też dzieje, bo to chodzi też o rzeczy, które przyjdą po tym, o prześladowanie. Wiecie, że Kościół będzie wchodził w fazy prześladowania. Świat znienawidzi nas za pewność, którą mamy, tak, za radość, którą mamy, za pokój, w którym przebywamy. Bo świat tego nie zrozumie i będzie wtrącać nas do więzień. I będziecie w udręce. To jest obietnica przez 10 dni. Ale jest bardzo ważna wskazówka. Bądź wierny aż do śmierci. Bądź wierny aż do śmierci. Słyszysz, co tu jest napisane? Do śmierci. Masz być wierny do śmierci.
A dam ci koronę żywota. Piąta korona, najcenniejsza dla nas, to jest korona życia wiecznego, korona żywota, tak, korona, która jest niezniszczalna, nieprzemijająca. I to jest też pokazane, że ty musisz mieć determinację, tak? Że ty musisz być wszczepiony w Słowo Boże, że ty musisz mieć głęboką relację z Duchem Świętym, jak nigdy dotąd. Jak nigdy dotąd, bo inaczej ulegniesz presji, która jest na świecie. Amen? Nie ulegaj presji tego świata. Ty nie jesteś z tego świata. Ty wiesz, że Jezus Chrystus odkupił cię. On ciebie odkupił, wykupił cię. On pokonał śmierć i te rzeczy nie przyjdą. Ale zaraz za tymi rzeczami przyjdą kolejne niefajne, bo to będzie się nasilało. Mamy wiele proroczych przekazów, które pokazują, co za tym pójdzie, tak? Widzimy, że już są zmiany w płatnościach, więc nie trzeba być jakoś nieprzeciętnie inteligentnym, żeby zrozumieć, że następnym krokiem świata będzie wprowadzenie chipów, tak? Na bezgotówkową sprzedaż i zakupy. Już nie możesz w wielu sieciach zrobić zakupów banknotem, tak? Bo straszą, że na banknotach są przenoszone wirusy. Na banknotach były przenoszone wirusy od 1000 lat i się nic nie działo, tak? Tylko to jest pewna machina, która tym steruje. Dlatego miejmy w tym mądrość, rozwagę, tak? A też mówię, życzę nam wszystkim pokoju Bożego, takiego prawdziwego szalomu. Nie bójcie się wychodzić na dwór, na spacery, lasy zamykają, tak? No w lesie koronawirusa ktoś widział. Ja mówię, no gdzie koronawirus w lesie?
To rzeczywiście jest
Tak, no takie bzdury. Zobaczcie, czym świat karmi ludzi. A ludzie to jedzą, tak?
po to, żeby kontrolować.
Ludzie to jedzą, oglądają i tylko zliczają ofiary. Tyle ofiar, tyle ofiar. A to nie najdzie na świętych, słyszysz? Nie najdzie to. Wiele było wdów za czasów Eliasza, ale tylko u jednej była oliwa, tak? Wiele jest teraz nieszczęścia na świecie, ale do kościoła, do bram kościoła, żywego Boga, to się nie przedrze, rozumiesz? Nie będzie to, nie najdzie to na nas, nie najdzie to na nas. I tym słowem chcę was zachęcić do tego, żebyście się nie karmili światem i tym, co on niesie. Związuj mocarza, tak jak uczył Jezus, zwiąż mocarza, wtedy zagrabisz jego mienie, więc zwiąż mocarza, który się nazywa wirusem z Wuhan, COVID-19, tak, i wiąż go nad swoim domem, nad swoją rodziną, nad swoim blokiem, nad swoim miejscem pracy, tak, nad swoimi przyjaciółmi. Wiąż, bo Bóg ciebie nauczył, co zwiążesz na ziemi, to będzie i związane w niebie. Amen. I nie poddawaj się presji tego świata.
Bo cię diabeł będzie chciał okraść. Kto z was miał już symptomy tej grypy? Nie wstydźcie się, podnieście rękę. Komu diabeł wkręcał, że ma grypę? Mi wkręcał. 2 dni temu mi nawet wkręcał. Widzicie? Bo to jest kłamca, oszust i prawdy w nim nie ma. A ja tutaj dzisiaj przed wami stoję w dobrym zdrowiu, tak? Ale już mi wkręcał i gorączkę, i kaszel. Ja mówię, idź precz, diable, wkręcaj tą bajkę niewierzącym, tak? Ja wierzę w mojego Pana, wierzę w to, co jest napisane w Słowie Bożym, wyznaję te obietnice, przyjmuję tabletki lekarstwa do mojego całego ciała i ono ma się dobrze i wasze ma się również dobrze mieć. Amen. Dzisiaj krótkie słowo, miejmy czas relacji ze sobą.